Dzień dobry Państwu. Wykonamy sobie egzamin na prawo jazdy na stronie poznajtesty.pl. Przechodzimy do wykonaj kolejny egzamin, egzamin kategorii B i tutaj mamy zestaw 95 zestawów egzaminacyjnych, które możemy sobie po kolei wykonywać i jeżeli przerobimy przynajmniej część z nich po kolei, to na pewno będziemy dobrze przygotowani do egzaminu. Weźmy sobie może na początek egzamin numer 10 i przechodzimy do wykonywania egzaminu. Na początek muszą się troszkę załadować te filmy wideo, które dużo miejsca zajmują, ale później już będą się odtwarzać szybko. Pełny ekran. Czy w tej sytuacji możesz kontynuować jazdę? Tutaj myślę, że odpowiedź nie. Sprawdzimy, bo nie do końca widać, co ten policjant robi. Następne pytanie. Czy na przedstawionej drodze znak zakazujący wyprzedzania przestaje obowiązywać po zakończeniu zakrętu? Tutaj to nie ma związku, ponieważ ten znak obowiązuje aż do momentu, kiedy zostanie odwołany. Takim znakiem przekreślonym lub znakiem odwołującym wszystkie zakazy. Następne pytanie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek uważnie obserwować zachowanie rowerzysty? Oczywiście tak, czyli tak samo jak zachować szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem, który jedzie z przeciwnego kierunku i skręca w lewo? Tak, on ciebie musi przepuścić, więc ty masz pierwszeństwo. Czy widoczny znak pionowy informuje cię, że zbliżasz się do restauracji i hotelu? Są takie mało istotne pytania, ale faktycznie tak, mamy znaki informacyjne, czyli takie niebieskie kwadratowe, prostokątne. Czy widoczny znak ostrzega cię, że zbliżasz się do przejazdu przez tory tramwajowe? Oczywiście tak. Dość niskiej jakości są te filmy wideo, ale trzeba sobie jakoś z tym poradzić. Następne pytanie. Czy w warunkach znacznego zmniejszenia prędkości na jezdni kierujący pojazdem numer 3 przejeżdża przed pojazdem numer 2? No mamy zasadę nową, żeby jeździć na suwak, to znaczy, że pojazd 3 wpuści pojazd 2, jeździmy na suwak, czyli odpowiedź nie. Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Mieliśmy znak ustąp pierwszeństwa przejazdu, czyli przepuszczamy pojazdy, które już znajdują się na rondzie, skrzyżowaniu o ruchu okrężnym. Przechodzimy dalej. Pytanie Numer 9. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny nadawany dla Twojego kierunku ruchu zezwala na wjazd za sygnalizator? Straszne są te pytania. Mamy sygnał czerwony, nie zezwala. Wydaje się to być dość jasne. No cóż. Pytanie dziesiąte. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować manewr wyprzedzania? Tak, my przejeżdżamy obok pojazdu, który jedzie. Co prawda tutaj autobus włącza się do ruchu, wyjeżdżając z zatoki, ale faktycznie mamy prawo kontynuować to wyprzedzanie, bo on wjeżdża sobie na swój pas, my jedziemy swoim, więc tutaj nie ma tak jakby przeciwwskazań. Zachowujemy szczególną ostrożność. Czy w przedstawionej sytuacji jesteś ostrzegany o zwężeniu jezdni, które może powodować utrudnienia ruchu? Jedziesz drogą z pierwszeństwem. Czy w tej sytuacji w razie potrzeby należy powstrzymać się od dalszej jazdy? Tutaj mamy sytuację taką, kiedy ten pojazd z prawej strony wymusza pierwszeństwo, więc oczywiście zasada ograniczonego zaufania. Więc żeby nie było wypadku, hamujemy i powstrzymujemy się od dalszej jazdy. Pytanie 13. Czy po zaparkowaniu pojazdu wolno Ci oddalić się od niego, gdy ma włączony silnik? Oczywiście nie. Czy na tym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić tylko w lewo? Też mamy strzałki, że skręcamy w prawo lub w lewo, więc oczywiście nie. Czy po skręceniu w lewo widoczne na jezdni poprzecznej oznakowanie poziome zabrania Ci przejechać na prawy skrajny pas ruchu? Część kursantów może tego nie widzieć. Tutaj mamy linię, która z jednej strony podwójną. Jedna jest przerywana, druga ciągła. To znaczy, że możemy ją przekroczyć i zjechać na prawy skrajny pas ruchu. Prawie że tego nie widać. To jest pytanie, czy zabrania Ci przejechać na prawy skrajny pas? To odpowiedź nie, przepraszam. I następne pytanie. Czy w tej sytuacji masz prawo zmienić pas ruchu na prawy, jeżeli kierujesz pojazdem, który nie wykonuje odpłatnego przewozu osób na regularnych liniach? Oczywiście to jest pas dla autobusów, czyli na niego nie wjeżdżamy. Czy będąc uczestnikiem wypadku drogowego masz obowiązek udzielenia pomocy rannym, nawet jeśli nie masz kwalifikacji medycznych? Oczywiście każdy ma obowiązek udzielenia pierwszej pomocy w miarę swoich możliwości. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z przeciwka?
Tutaj mamy tabliczkę dodatkową do znaku ustąp pierwszeństwa przejazdu, która pokazuje nam, w jaki sposób przebiega droga z pierwszeństwem przejazdu. Oczywiście pojazd naprzeciwka jedzie drogą z pierwszeństwem, my musimy ustąpić pierwszeństwa, wjeżdżając na tą drogę, więc oczywiście mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa. Odpowiedź tak. Czy gdy prowadzisz w stanie pobudzenia emocjonalnego, to maleje Twoja zdolność koncentracji uwagi? Oczywiście. Czy w tej sytuacji jadąc na wprost masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Tak, jedziemy drogą z pierwszeństwem przejazdu. Informuje nas, o czym ostrzega nas znak ostrzegawczy. I tutaj z prawej i z lewej strony będzie wjazd, wlot drogi bocznej podporządkowany. Przechodzimy do pytań specjalistycznych i mamy pierwsze pytanie z 12 pytań specjalistycznych, które zazwyczaj trzeba po prostu znać odpowiedzi. Jakiego zachowania powinieneś unikać podczas jazdy w takich warunkach drogowych? Jazdy z dużą prędkością. No to może to unikamy za szybkiej jazdy, jak są kiepskie warunki drogowe. Kiedy powinieneś sprawdzić ciśnienie w ogumieniu samochodu osobowego? Bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży. Który z wymienionych elementów wyposażenia lub budowy pojazdu ma istotny wpływ na bezpieczeństwo podczas hamowania? Układ ABS, który od wielu lat jest obowiązkowym wyposażeniem pojazdu. Jak można zminimalizować zagrożenie, kierując pojazdem podczas gęstej mgły? Zwiększyć prędkość nie bardzo, zwiększyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Zapewne tak. Zmniejszyć odległość od poprzedzającego pojazdu. Nie bardzo. Pytanie 25. Czego możesz się spodziewać podczas gwałtownego hamowania w takich warunkach drogowych? Zmniejszonej przyczepności kół do jezdni. Zmniejszonej przyczepności kół do jezdni. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Zaznaczmy, że będzie to krajowe prawo jazdy. Która z wymienionych czynności jest dozwolona podczas kierowania samochodem osobowym? Korzystanie z nawigacji, tak. Nie korzystamy z telefonu i nie odpinamy pasa bezpieczeństwa. Który z obowiązków dotyczy właściciela samochodu osobowego? Poddanie pojazdu okresowym badaniom technicznym. Tak jest.
Ubezpieczenie NW od nieszczęśliwych wypadków i ubezpieczenie autokasko nie są w Polsce obowiązkowe. Obowiązkowe jest ubezpieczenie OC od odpowiedzialności cywilnej. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci jechać po drodze za tymi znakami, jeżeli holujesz inny samochód osobowy? Czyli za tymi znakami będzie teren niezabudowany. W terenie niezabudowanym holujemy z prędkością maksymalnie 60 km na godzinę, trzeba zapamiętać, w terenie zabudowanym 30 km na godzinę. Co należy zrobić po stwierdzeniu niewłaściwego ciśnienia oleju silnikowego? Sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić jego braki. Czego możesz spodziewać się na tak oznakowanej drodze? Mamy znak ostrzegawczy, który nas ostrzega, że na jezdnię może wtargnąć dzikie zwierzę na odcinku od miejsca ustawienia znaku przez 3 km. Czyli możemy się spodziewać dzikich zwierząt przebiegających przez drogę. I ostatnie pytanie 32. W jaki sposób powinieneś obserwować drogę podczas jazdy w ruchu miejskim? Oczywiście tak, aby uzyskać szerokie pole widzenia. Tutaj jeszcze muszę poprawić ten tekst, że jest to ostatnie pytanie, to znaczy, że zakończyliśmy egzamin. Klikamy przycisk zakończ egzamin i zdobyliśmy 74 punkty na 74 punkty możliwe, a to oznacza, że jest tu jakiś błąd, ponieważ mamy dwa błędy. Dobrze, będę musiał to poprawić. Sprawdźmy sobie jeszcze, gdzie kliknąłem błędną odpowiedź. Pytanie numer 9. Czy w tej sytuacji sygnał świetlny nadawany dla Twojego kierunku ruchu zezwala na wjazd za sygnalizator? Puszczamy filmik. Odpowiedź nie będzie prawidłowa. To może po prostu pomyliłem przycisk i jeszcze wróćmy na samą górę i błąd popełniłem w pytaniu 26. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu podczas kontroli drogowej? Inny dokument stwierdzający uprawnienie do kierowania pojazdem niż wydane w kraju prawo jazdy. No cóż, dobrze, proszę Państwa, zakończyliśmy egzamin. Zapraszam na poznajtesty.pl i uczcie się razem ze mną. Ja też jeszcze muszę się paru pytań nowych poduczyć i sprawdzić, czy tutaj nie popełnili błędów jakieś osoby, które przygotowały ten egzamin. W każdym razie zapraszam, wykonaj kolejny egzamin. Tutaj egzamin 10 mam już zanotowane, że zdałem. Zapraszam na poznajtesty.pl.
Wykonaj 95 zestawów egzaminacyjnych.